Tajemnice Kościoła. Odcinek 4. Sakrament pokuty i pojednania.
Sakrament pokuty i pojednania to kolejny na naszej drodze odkrywania sakramentów w roku jubileuszowym. Pokuta i pojednanie to jeden z dwóch sakramentów tak zwanego uzdrowienia. No i nazwa jak najbardziej poprawna. Ten sakrament ma przyprowadzić nam zdrowie. Jako ludzie jesteśmy całością, mówimy ładnie jednością psychofizyczną. Tak po prostu to, co się dzieje w naszej duszy, ma wpływ na nasze ciało i również to, co się dzieje w naszym ciele, ma wpływ na nasze przeżywanie, na naszą duszę, można tak ogólnie powiedzieć. A zatem, kiedy człowiek w swojej wolności, kiedy ja wybieram grzech i kiedy go świadomie popełniam, to tak naprawdę zaprowadzam, zaciągam na siebie pewną chorobę. Jeśli jest to długotrwałe albo poważne, to też nie mam ochoty spotykać się z innymi, nie wiem, może kogoś zraniłem, buduje się we mnie jakieś napięcie, moje ciało reaguje nie tak jak trzeba, a jeśli w ogóle trwa to jakiś dłuższy czas, to naprawdę może skończyć się poważnymi chorobami duszy i ciała. Pan Bóg ma na to sposób. Chce, abyśmy byli uzdrawiani, żebyśmy korzystali z daru Jego miłosierdzia. I dlatego sakrament pokuty i pojednania <clears throat> nazywamy również sakramentem nawrócenia albo spowiedzią świętą, czyli wyznaniem, bo chodzi o wyznawanie grzechów, sakramentem pokuty, a więc konkretnych uczynków, które mają nas przyprowadzić na właściwą drogę. No i pojednania, bo jeśli grzech rozdziela między Bogiem a człowiekiem, a nawet mnie samego może podzielić, to właśnie ten sakrament ma z powrotem zjednoczyć, przywrócić komunię. Grzech bowiem zawsze rani, kala, czy nawet zrywa relacje z Bogiem, z bliźnim i ze mną w środku do siebie samego. Spowiedź święta daje tę łaskę powrotu do komunii z Bogiem przez dar Jego miłosierdzia. Czyli sam Pan Bóg wie, że my, słabi ludzie, dotknięci grzechem, będziemy potrzebowali pomocy i właśnie w tym sakramencie jej udziela. Potrzeba do sakramentu pokuty i pojednania, żeby był skuteczny, żalu za grzechy. No bo rzeczywiście muszę chcieć, muszę zauważyć, że to, co zrobiłem, jest po prostu złe, szkodliwe. Po prostu. To zawsze jest trudne.
Drugie, po żalu muszę wyznać swoje grzechy, no bo wyznając, nazywam to, co zrobiłem i mogę niejako zobaczyć to naprzeciwko siebie. I wreszcie trzecie, muszę chcieć zadośćuczynić, a więc naprawić krzywdy, które swoim grzechem wyrządziłem. Jeśli żal, wyznanie i zadośćuczynienie mają miejsce, to wtedy Boże przebaczenie może na mnie spłynąć i naprawdę jestem uzdrowionym, nowym człowiekiem. Wracam do radości. A katechizm podpowie również, wracam do pokoju i pogody sumienia. Spowiedź święta, choć pewnie trudna w przeżywaniu, bo grzeszyć zawsze jest przyjemniej, ale ta trudność staje się prawdziwie lekarstwem. Lekarstwem pokuty, które owocuje zdrowiem, zdrowiem duszy i ciała. O sakramencie pokuty i pojednania opowie nam Andreas Skuras, nauczyciel religii z Gdyni, który ma duże doświadczenie też w życiu chrześcijańskim, jeżeli chodzi o przeżywanie swojej głębi, swojego wnętrza. Kiedy wypowiada się także na forum nauczycieli religii, na różnych naszych spotkaniach, panuje głęboka cisza. Duch Święty w nim czyni bardzo wielkie rzeczy, ale także przez niego również nam wokoło. Posłuchajmy.
Warto pomyśleć o sakramencie pokuty i pojednania właśnie w tym kontekście, że Bóg otwiera drzwi konfesjonału na oścież dla każdego. I choćby twoje grzechy były jak szkarłat, jak mówi Pismo Święte, nad śnieg wybieleją. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli przyjdziesz do Jezusa Chrystusa z ufnością, On rozleje nad tobą nieskończone skarby swoich łask. I nawet jeśli nie otrzymasz rozgrzeszenia, to Jezus Chrystus umocni cię w dobrym i pokaże ci ścieżkę wyjścia z tej być może bardzo zagmatwanej czy trudnej sytuacji życiowej, jaką masz obecnie. Dla Jezusa liczy się twoje serce. To, czy przychodzisz szczerze, nie to, czy pamiętasz formułę, nie to, czy pamiętasz wszystkie swoje grzechy. Oczywiście grzech ciężki zawsze trzeba wyznać. Jest to grzech, który szczególnie nas rani, a przecież Bóg w sakramencie pojednania chce nas uleczyć. Dlatego przychodź. Możesz wezwać na pomoc świętych, Michała Archanioła, Matkę Bożą, wszystkich świętych, Twojego patrona. Możesz rozłożyć ręce jak żebrak. Zresztą kapłan, który jest w konfesjonale, również rozkłada swoje ręce i wyprasza Tobie morze łask. Leopold Mandić, święty spowiednik, miał właśnie w zwyczaju to czynić. Rozkładał swoje ręce jak żebrak i prosił dla swojego penitenta o Miłosierdzie Boże, ale też prosił, aby być dobrym narzędziem w ręku Boga. Wszyscy jesteśmy grzesznikami, wszyscy potrzebujemy miłosierdzia. Dlatego Bóg ustanowił ten sakrament. Zobaczmy, że przyszedł pierwszego dnia, tego dnia, w którym zmartwychwstał i pierwszą właściwie rzeczą, którą uczynił Pan Jezus, tchnął Ducha Świętego na apostołów i nakazał im rozgrzeszać. Dlatego ufaj, ufaj i przychodź do Jezusa Chrystusa w konfesjonale. Jezu, ufam Tobie.
Doświadczenie sakramentu pokuty i pojednania z reguły dla człowieka jest po tej stronie kratek konfesjonału, po której się klęka, aby grzechy wyznać. Ksiądz ma jeszcze ten dodatek, nie, to złe słowo. Ksiądz ma jeszcze ten przywilej, że może zasiadać po drugiej stronie i w osobie Jezusa Chrystusa słuchać spowiedzi, a także dokonywać rozgrzeszenia. I przyznam szczerze, dla mnie jako księdza prawie 17-letniego to doświadczenie z obu stron kraty konfesjonału jest bardzo pouczające. Bo z jednej strony naprawdę nie różnię się niczym od zwykłego grzesznika, który potrzebuje nawrócenia. A z drugiej strony w tym momencie spowiedzi jestem księdzem, który w osobie Jezusa Chrystusa czyni, przekazuje Boże miłosierdzie. A Boże miłosierdzie jest naprawdę dla każdego. Ktokolwiek żałuje, chce się zmienić, wyznaje tą swoją winę i naprawdę może to zrobić, może się poprawić po spowiedzi świętej. To największą radością dla księdza jest po prostu przebaczyć, przekazać ten Boży dar. Pamiętam, jako młody ksiądz, może 2 lata byłem po święceniach przed pewną uroczystością rodzinną w jednej z parafii, w której spowiadałem wtedy. Pojawiła się do spowiedzi mała dziewczynka. Taka, nie pamiętam dokładnie, rok, 2 lata po Komunii Świętej. No więc wyznała swoje grzechy. Taki dziecięcy katalog na jej poziomie to były rzeczy do wyznania, ale my dorośli powiedzielibyśmy o takie drobiazgi. To bardzo ważne. Dzieci muszą uczyć się również, że spowiedź święta jest ważna, bo po prostu trzeba się zmieniać na lepsze, trzeba jakby kontrolować też siebie. Dzieci się tego uczą. Spowiedź święta dla dzieci jest ważna. Ale zaraz po niej uklęknął ktoś bardzo już starszy i powiedział, że u spowiedzi świętej nie był, uwaga, 45 lat. I wtedy już nie pamiętam oczywiście, co mówił, ale pamiętam, że to samo Boże miłosierdzie było dla tej uroczej małej dziewczynki i to samo miłosierdzie dla człowieka po tak długim czasie niekorzystania z daru spowiedzi świętej. I Bóg nie zrobił różnicy. Wszystkim dał, że tak się wyrażę, po denarze. Wszystkim dał pełnię swojej dobroci. To było prawdziwe uzdrowienie i tej małej duszyczki, i tej zabłąkanej przez 45 lat. Bogu dzięki za sakrament pokuty i pojednania.